W sobotę miło jest zjeść coś przepysznego.
Wiesz, co bym dzisiaj sobie przekąsił? Racuchy! Zaczekaj! Najpierw muszę się ubrać. Nie mogę tak wyjść. No, no, no dobrze, już idę, już.
Nie wiesz, co to niecierpliwość, o ile nie jesteś małpką czekającą na racuchy.
A co byś powiedział na jajecznicę? Wiesz co, policz jajka i zapisz na kartce, ile ich jest. Gotowy? No, to ile mamy jajek? Hmm. Nie ma ani jednego? Dlaczego nie napiszesz zero? Nie umiesz tego zrobić. A ja myślałem, że wszystkiego cię nauczyłem. Tymczasem zapomniałem o zerze. George, mała lekcja przed wyjściem. Widzisz? Zero oznacza nie ma jajek. Ani jednego. Ale zero z innymi liczbami nabiera znaczenia. Zero obok jedynki oznacza dziesięć. Dopisz drugie zero i masz sto. To jest tysiąc. Dziesięć tysięcy. <laughs> Widzę, że zrozumiałeś. A, o!
Dzień dobry.
Ja wejdę tu i kupię jajka, a ty idź po racuchy. Jeden tuzin racuchów, proszę. Widzimy się w domu. I bądź grzeczną małpką.
Wtedy przypomniał sobie, co pan w żółtym kapeluszu mówił o zerze.
George, Fryga, miło was widzieć. O, czy to jest zamówienie od pana w żółtym kapeluszu? Sto tuzinów racuchów? <laughs> Dziś mamy wspaniały dzień. Ktoś wreszcie robi wielką imprezę racuchową.
Ty tu powiesiłeś to ciastko? Ale tak się nie robi. Teraz mamy tylko jedenaście.
Tu jest. Zaraz. Gdzie one się podziały?
A, ale co?
Sto tuzinów racuchów.
Sto tuzinów? Tu jest tylko jeden tuzin na stole.
Cóż, z cukierni prosili, żeby dać panu rachunek.
Rety, to jakaś pomyłka. Skąd im przyszło do głowy, że kupiłeś sto tuzinów ra... Co? Ale... O... Dlaczego, George? Ech, cóż, teraz przynajmniej wiem, że słuchałeś. Trzeba je schować do worków czy pudełek. A! A! Co my teraz zrobimy z tym wszystkim?
Tak więc w końcu George dostał tuzin racuchów, a zmęczeni ciężką pracą strażacy z wdzięcznością przyjęli resztę.
Ile zostało, George?